Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszny deser truskawkowo-pomarańczowy. Zapraszam do oglądania. Bierzemy 250 ml gorącej wody, wsypujemy jedną truskawkową galaretkę i mieszamy do rozpuszczenia się galaretki. Galaretkę pozostawiamy do wystudzenia. Kiedy galaretka przestygła, bierzemy formę silikonową, do której wlewamy galaretkę i do galaretki dodajemy jedną szklankę pokrojonych w kosteczkę truskawek. Wkładamy do lodówki do lekkiego stężenia na około 20 minut. Następnie bierzemy 200 ml gorącej wody, wsypujemy jedną pomarańczową galaretkę, mieszamy do rozpuszczenia się galaretki. Dodajemy 100 ml śmietany 36%. Pozostawiamy do ostygnięcia. Galaretka schłodzona. Teraz bierzemy dwie połówki brzoskwiń z puszki, kroimy je w kosteczkę i wsypujemy do formy z galaretką. Wlewamy połowę galaretki pomarańczowej i wkładamy do lodówki do lekkiego stężenia galaretki. Następnie przygotowujemy 8 zbożowych ciasteczek. Łamiemy je na mniejsze kawałki. Następnie wyjmujemy schłodzoną galaretkę i wsypujemy pokruszone ciasteczka. Wlewamy pozostałą pomarańczową galaretkę. Tak przygotowany deser galaretkowy wkładamy do lodówki na minimum 3 godziny. Gotowy deser usuwamy ostrożnie z foremki. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.